W drodze z widokami na przyszłość. Ma zamiar rozprawić się ze złem i ochronić miasto, w którym czyha niebezpieczeństwo. Gotowy przejąć ster i ruszyć po zwycięstwo. Nie przegapcie nowych odcinków serialu Steven Universe. Dzisiaj o dwunastej pięćdziesiąt pięć tylko w Cartoon Network.
Steven!
O, hejkani!
Pojedynek superbohaterów trwa. Pojedynek superbohaterów powraca po przerwie. Chcecie obejrzeć nowe odcinki serialu Młodzi Tytani Akcja? Zlitujcie się nad swoimi palcami. Przestańcie! Jest łatwiejszy sposób. Najnowsze odcinki znajdziecie w Cartoon Network. A więc do dzieła! Nowe odcinki serialu Młodzi Tytani Akcja. Musicie je obejrzeć. Od poniedziałku do piątku o osiemnastej dwadzieścia tylko w Cartoon Network. W każdym